Drugi filmik dotyczący tej zabawy wokół stawu biodrowego to jest diagnostyka, ocena, testy i proces leczenia czy proces rehabilitacji poszczególnych rodzajów tej translacji. Pierwszy test, podejrzewam, jeżeli podejrzewam przednie przesunięcie, to jest tradycyjny test wszędzie od Sharman, od Kendalla i innych autorów opisywany. Wyprost kończyny w stawie biodrowym przy wyprostowanej kończynie w stawie kolanowym i terapeuta ocenia sekwencję napięć, czy pierwsze napina się mięsień pośladkowy wielki, czy grupa tylna mięśni uda. Jeżeli napina się pierwsza grupa tylna mięśni uda, a dopiero później mięsień pośladkowy, podejrzewamy przednie przesunięcie, przednią tą translację w stawie biodrowym. Kapitalnym testem, który już mi praktycznie potwierdza to, jest aktywny straight leg raise. I pacjent podczas tego testu, unosząc kończynę również wyprostowaną w stawie kolanowym, pokazuje ból z przodu stawu biodrowego. Terapeuta zamienia ten test na pasywny straight leg raise, sam unosząc kończynę, podpierając dłoń za piętę, często również drugą dłonią wpycham staw biodrowy w kierunku tylnym. Nie ma bólu. To potwierdza mi przednią translację w stawie biodrowym. Teraz jeszcze wrócę do tego testu, bo tu najprawdopodobniej unoszenie kończyny powoduje aktywację zewnętrznych zginaczy w stawie biodrowym, czyli rectus femoris, sartorius i TFL, natomiast psoas nie chroni z przodu stawu biodrowego i powoduje to i unoszenie pięty, i unoszenie taką dźwignię przeciwstawną w stawie biodrowym w kierunku przednim. Jeżeli takiego pacjenta spotkam, to pierwszą rzeczą w leczeniu jest odblokowanie tyłu stawu biodrowego. Najczęściej stosowaną pierwszą taką postawą czy ćwiczeniem jest pozycja na czworaka, czyli klęk przodem. Mamy teraz wyraźne przesuwanie głowy kości udowej w kierunku tylnym, krótkie przesuwanie pacjenta, ruch biodrami w lewo, w prawo i krótki ruch tył, przód. To powoduje odblokowanie tyłu stawu biodrowego.
Kolejnym musi być praktycznie po 2-3 dniach aktywacja izometryczna psoasa. Mnóstwo jest ćwiczeń logicznych poustawianych, pokazuję najczęściej stosowane u nas w centrum. Dłonie o ścianę, zamykam łańcuch kinematyczny, napinam mięśnie w obszarze tułowia stabilizujący mi obszar od miednicy do głowy i unoszę powyżej kolca biodrowego przedniego górnego kończynę, aktywując izometrycznie psoasa. Około 10-15 sekund, 15 powtórzeń, kilka razy dziennie. Tego rodzaju postępowanie przywraca mi równowagę w stawie biodrowym. I kolejnym etapem, najczęściej już po 5-7 dniach, jest poszukanie wyizolowanej aktywacji mięśnia pośladkowego wielkiego. Różne są też podejścia, ale najczęściej rozpoczynamy to w leżeniu przodem. Kończyna musi być zgięta w stawie kolanowym minimum do kąta 90 stopni, żeby wyłączyć jak najbardziej hamstringa i unoszenie kolana przy pełnej stabilizacji tu w obszarze tułowia, aktywacja izometryczna mięśnia pośladkowego wielkiego. W miarę poprawy sytuacji przechodzimy do martwych ciągów, do aktywacji pośladka w pozycji stojącej. Przednie przesunięcie w wyniku nadmiernego napięcia rotatorów zewnętrznych. Bardzo często siedząc na krześle, luzując jedną kończynę, piłeczka pod pośladek, rolowanie w kierunku boczno-przyśrodkowym, również w pozycji klęku, ale bardziej obszerne ruchy w lewo, biodrami w lewo, w prawo, rozciągając i wytwarzając dźwignię taką boczną na stawie biodrowym. I oczywiście klasyka, jeżeli pacjent jest w stanie wykonać to ćwiczenie, gołąb z jogi prawidłowo wykonany. Co do gołębia, oczywiście unikam tutaj konfliktu z kierunku przednim. Musi pacjent prawidłowo być poinstruowany. W mojej ocenie to ćwiczenie gołąb, pigeon z jogi większość osób na siłowniach zna i większość osób nieprawidłowo to ćwiczenie wykonuje. To trzeba prześledzić. Każdy terapeuta powinien na sobie to poczuć, jak powinno się wykonywać prawidłowo pigeona. I tak jak w poprzednim, klasyką po 2-3 dniach jest izometria psoasa, który będzie kontrował i ustawiał mi napięcie w stawie biodrowym. W obu tych przypadkach przy przednim przesunięciu, uwaga, należy przez dłuższy okres czasu, co to znaczy przez dłuższy, 2, 4, 6 tygodni, unikać ćwiczeń rozciągających przód stawu biodrowego, czyli żaba przednia, couch stretch. Trzeci przypadek, tylne przesunięcie, zdecydowanie należy rozpocząć od luzowania przedniej części torebki, na przykład pod ścianą pozycja półmotyla na kończynę, która powoduje te objawy. Od tego trzeba zacząć przez kilka dni konsekwentnie, kilka razy dziennie rozciągać. Ćwiczeniem towarzyszącym i w klasyce dzisiaj chyba takim najciekawszym jest w leżeniu przodem, w kończyny zgięte w stawach kolanowym dookoła kąta 90 stopni, docisk pięt stóp razem do siebie przy stabilnym tułowiu i odczuwanie lekkiego napięcia z tylnej części krętarza, tam gdzie się przyczepiają bardzo te najgłębsze rotatory. Napięcie wysyłane z mózgu powinno stanowić maksimum 20% takiego stuprocentowego napięcia, żeby nie napinać pośladkowego średniego, czyli mięśni zewnętrznych, tylko te głębokie, głębokie rotatory. Jeżeli uda mi się uaktywnić głębokie rotatory, zaczynamy aktywować mięsień pośladkowy średni, mówię to tak ogólnie, przy ścianie, tak jak zmodyfikowana muszla, w wyproście jest kończyna, jeżeli to wszyscy widzą, jak to jest wykonywane, docisk pięty do ściany i delikatny ruch 2-3 cm kolana w górę przy stabilnym tułowiu. To jest ćwiczenie klasyczne, ma podstawy takie funkcjonalne, naturalne, wstępnej aktywacji mięśnia pośladkowego średniego. Jeżeli ten etap prawidłowo przejdzie mi pacjent, wchodzę w te ćwiczenia aktywujące mięsień pośladkowy w pozycji stojącej, naturalne, funkcjonalne, jakkolwiek to nazwiemy, ćwiczenia. I wreszcie czwarte, przesunięcie górne. I tutaj wiemy o tym, że staw biodrowy jest totalnie ciasny, ograniczenie zakresu ruchomości. Pierwszą rzeczą, jaką sobie tutaj wypracowaliśmy w centrum, to jest stanie na kończynie zdrowej Podwieszenie, ankle wrap z doświadczenia około 2 kg, raczej nie więcej. Przytrzymuję się rękoma jakiegokolwiek obiektu i robię, nazwaliśmy to tak zwanego hip Codman. Codman to jest ćwiczenie luzujące staw ramienny, między innymi po zabiegach operacyjnych. Natomiast tutaj zdecydowanie fajne jest krążenia, luzowanie stawu biodrowego z taką trakcją, kilkadziesiąt powtórzeń, kilka razy dziennie, odblokowywanie górnego stropu panewki. Jeżeli to mi pacjent dobrze wykona, to na krótkiej i na długiej dźwigni rozciąganie czy luzowanie przywodzicieli, wpychanie krętarza od strony bocznej do dołu luzuje mi przywodziciele, czy na krótkiej dźwigni, czy na długiej dźwigni. W tym kierunku decyzja zależy od terapeuty. Jeżeli mam kończynę szpotawą na długiej dźwigni, koślawą na krótkiej dźwigni, żeby nie uszkadzać przy okazji stawu biodrowego. I klasyką w pierwszych dniach jest pelvic drop. Pelvic drop skracający, izometrycznie aktywujący mięsień pośladkowy średni, czyli boczne stabilizatory stawu biodrowego. Z reguły minimum to tydzień, dwa trwa taki proces i po tych powiedzmy 10-14 dniach rozpoczynamy pod kierunkiem terapeuty luzowanie stawu biodrowego we wszystkich kierunkach. I tutaj tylko chciałbym zwrócić jedną uwagę, że powinniśmy zwiększać zakres ruchomości w stawie biodrowym na trakcji, czyli na luzowaniu w otwartym łańcuchu i na kompresji. Tak jak my funkcjonujemy. Jak ja chodzę, to raz mi się staw biodrowy luzuje, a raz mi się kompresuje. W związku z tym te obie zasady stosujemy tutaj w naszym centrum przy opracowywaniu strategii luzowania stawu biodrowego. Na zakończenie chciałbym taką konkluzją podsumować te dwa filmiki. Jeżeli mamy problem i pacjent zgłasza się i podejrzewam, że ból, który ma, pochodzi z obszaru stawu biodrowego, nie można takiemu pacjentowi dać wszystkich rozciągań w kierunku przednim, bocznym, rotacyjnym. Bardzo często możemy stworzyć pomyłkę. Pamiętając o tym, że między innymi 60% facetów ma objawy konfliktu udowo-panewkowego. I teraz, trzymając się tej wiedzy, musimy każdego pacjenta zindywidualizować i luzować staw biodrowy w określonym kierunku. Do tego jest potrzebna wiedza na temat między innymi translacji przedniej, górnej i tylnej, zdiagnozowanie, ocena i nakierowanie pacjenta na spowodowanie scentrowania stawu biodrowego. Jeżeli te filmiki wywołają jakiekolwiek zainteresowanie, możemy w następnych filmach nakręcić na filmach terapeutów, którzy potrafią wykonać prawidłowo te ćwiczenia i wejść w szczegóły takiego postępowania. Dziękuję.